Może kolorem pomarańczowym i ich boki mają długość x oraz dwa x. Czyli pole boczne to dwa razy, ponieważ mamy dwa takie same prostokąty, których pole jest równe dwa x razy x. Do tego musimy jeszcze dodać pole także dwóch takich samych prostokątów, które znajdują się w tym miejscu. Jeden z przodu i drugi taki sam z tyłu. O tutaj. Czyli tak samo dwa razy, ponieważ mamy dwa takie same prostokąty i razy pole jednego z nich, czyli trzy x razy dwa x. Przechodzimy do obliczenia. dwa razy dwa x i razy x to cztery x kwadrat. dwa razy trzy x i razy dwa x to dwanaście x kwadrat. Czyli łącznie otrzymujemy, że pole boczne jest równe szesnaście x kwadrat. Podstawiamy teraz wszystkie dane do wzoru na pole całkowite. Czyli w miejsce P C podstawiam sto dziewięćdziesiąt osiem, ponieważ tyle jest równe pole całkowite. Dwa razy pole boczne, dwa razy pole podstawy, przepraszam, czyli trzy x kwadrat, dodać pole boczne, czyli szesnaście x kwadrat. Otrzymaliśmy równanie z jedną niewiadomą i z tego równania obliczymy teraz x. Czyli sto dziewięćdziesiąt osiem równa się sześć x kwadrat dodać szesnaście x kwadrat. Czyli sto dziewięćdziesiąt osiem to dwadzieścia dwa x kwadrat. Dzielimy obustronnie przez dwudziestkę dwójkę i otrzymujemy, że x kwadrat jest równy dziewięć. Nakładam pierwiastek, czyli x jest równy trzy. Wracam do rysunku pomocniczego. W takim razie wiemy, że długość tego odcinka jest równa trzy x, czyli trzy razy trzy, czyli dziewięć. Ten odcinek ma długość po prostu trzy.
Natomiast odcinek długości dwa x ma długość dwa razy trzy, czyli sześć. I przechodzimy teraz do obliczenia długości przekątnej tego prostopadłościanu. Zwróćcie uwagę, że jeżeli zaznaczę odpowiednio o te krawędzie kolorem czerwonym, to otrzymujemy trójkąt prostokątny, w którym jednym z boków jest właśnie przekątna całego prostopadłościanu. Przekątną prostopadłościanu oznaczę niewiadomą D. Natomiast ten bok ma długość dwa x, czyli tak jak przed chwilą powiedzieliśmy dwa razy trzy, czyli sześć. A ostatni bok z tego trójkąta prostokątnego to przekątna podstawy, czyli przekątna prostokąta o bokach długości dziewięć i trzy. Może przerysuję tą podstawę, bo nie wiem, czy na pewno jest ona czytelna. To jest podstawa naszego prostopadłościanu. Ma jeden bok długości dziewięć, drugi bok długości trzy. Natomiast odcinek nasz czerwony znajduje się w tym miejscu. I jego długość musimy teraz obliczyć. Tu jest kąt prosty i ten odcinek oznaczy niewiadomą y. I z twierdzenia Pitagorasa obliczymy teraz długość odcinka y. Czyli trzy kwadrat dodać dziewięć kwadrat równa się y kwadrat. Czyli y jest równy już po uproszczeniu trzy pierwiastek z dziesięciu. Wpisuję do naszego rysunku i teraz, stosując ponownie twierdzenie Pitagorasa, możemy obliczyć długość przekątnej tego prostopadłościanu. Czyli jedna przyprostokątna do kwadratu dodać druga przyprostokątna do kwadratu równa się przeciwprostokąt-, yy, przeciwprostokątna do kwadratu. I po uproszczeniu otrzymujemy, że przekątna, czyli niewiadoma d, jest równa trzy pierwiastek z czternastu. I mamy zadanie za punktów, za cztery punkty zrobione.